Prądu. ani definicja prądu. To, co napisałeś, czyli różnica potencjałów, to jest napięcie. Napięcie, czyli, czyli po prostu różnica potencjałów. Nie. nie! No nie da się grać, no! No nie da się, kurwa, grać, no! Kurwa! Nic robić nie można, ani obejrzeć pierdolonego wykładu. ani, kurwa, pograć nawet. Będzie najlepsze, tak? Proszę, nie przeszkadzaj mi, bo właśnie zaraz będziesz na widoku. Przepraszam, to dzisiejsze wykłady prowadzę z domu, więc musiałam wygonić, wygonić co po niektórych. Sprawdzamy sobie. Czy lewa jest równoważna z prawej. Dziękuję panie Bartoszu za piękny rysunek. Yes. Taki fioletowy. Nie, przepraszam, ja myślałem, Nie, przepraszam. Myślałem, fieletowy. że to... No nie. Być może to jest autograf, to ja nie. Nie, przepraszam. Już. Już. Okej. Okay. Um. Chciałabym Wam zadać dwa pytania, dwa pytania retoryczne, na które proszę, żebyście nie udzielali mi odpowiedzi. Na dzisiejszych zajęciach mówiłam o normach, o zasadach, regułach postępowania w danym społeczeństwie, o rolach, które odgrywamy. Pytanie pierwsze brzmi: Czy Wy macie świadomość tego, że ja mogę czytać wspólne notatki i że je przeczytałam. Pytanie numer dwa. Czy uważacie, że cytowanie PEI, dlaczego TD kurwą jest, szumią kłaki kołosraki i dawanie cytatów stonogi to odpowiednie miejsce i odpowiedni czas? nie, te punkty są świetne. Ej, grupa Kucharczyka zrobiła 20 punktowy regulamin. Nie. Tempy chuju, tłumaczyłem ci, że robili wszyscy, kurwa. Jakiś... <grymne> Szanowni państwo, <grymne> chciałam przypomnieć, że jesteście państwo <grymne> na mikrofonie ogólnym. <grymne> Ostatnia trójka, 11. O, masz coś, <krymne> takiego, którym można wejść na Miraj? Tak przed rebem? Nie, nie słyszę, co pan mówi? Kurwa, bo chciałem zobaczyć, czy da się Taska wziąć na Fire Elementale i czy Taskiem na Fire Elementale można zabijać mutanty. Czajisz. To pan do mnie mówi? Pan, na... pan do mnie mówi, panie kolega? Aluzę. Halo? Jesteśmy włączony mikrofon przez przypadek. No, to Co pan się się tam Zobaczam, gra w coś, czy co? Tak? nie, mister Destructoi. A więc przynajmniej tutaj, popatrzmy ja największą zastanawiam, czy jakby wziął taska na te jak one tak, się nazywają nie, na nie zakłóca. nie te... fajer elementale nie panie ja kolego żebyście 750 fajer elementali i ciekawe czy zalicza mutant fajer elementale bo jakby zajcia nie panie mutant kolego niech pan się wyłączy bo faktycznie ta taska tutaj... na miraj nie i jest jesteś zrobiony bo od nich jest chujek. Ale co pan tam robi, panie przewodniczący? Zalicza? Niech pan sprawdzi, czy nie to, jest pan w stanie tą osobę radzina. wyciszyć. Może jest taka opcja. Jest no, taka ja opcja. Stanie, ja ja mam na razie tutaj jedno, coś. Bo panowie... I kto to, co był, bo teraz też nie wiem. Pani zanotowała. Jak tam tasczyk poszedł? Ktoś się odzywa. No właśnie, właśnie widzę. No pan przeszkadza Dobra, tutaj. na S2. Da, e, nie no. wiem, czy nie ma pan tutaj opcji. Będziesz, być ku. H. -r -r -h Trzeba wejść na stronę. Front-end developer. Moje doświadczenie. Panie kolega, to niech opcję? pan tutaj. Pan chyba nas nie słyszy, tutaj, bo. No, tak wygląda, no, ale ja, ja może. Tutaj zamknę swoją prezentację i spróbuję pana w ogóle jakoś usunąć z naszego spotkania. Bo to chyba jakaś pomyłka jest, prawda? Ja może zejdę z tego ekranu. Nie się. Co to jest, kurwa, jabłko jakieś. Coś no tutaj. Nie no, pan, ja, ja zamelduję to do pana dziekana i pan traci, że tak powiem, uprawnienia tutaj do tych spotkań, co. To... Nie może tak być, żeby się pan zachowywał tutaj w sposób nieodpowiedni. Jeżeli pan nie dorósł do studiów, no to proszę pana do widzenia. No nie ma takiej opcji, że pan tu będzie terroryzował nas wszystkich. Pan... Halo! I kto tam jeszcze? Z kim on konwersował? Kto tam był jeszcze? Ja panu zgłaszam w trybie takim yy, nadzwyczajnym do dziekana, i prawdopodobnie to pan zakończy tutaj yy, karierę. Może mi też tutaj. Ja jestem słyszalny? Halo? Tak, jest pan słyszalny. To chyba była jedyna osoba, która tutaj mówiła. No nie, ale z kimś tam tą konwers konwersację prowadził pan. To. Wydaje mi się, że po prostu włączył mikrofon niechcący, wyłączył głośniki i rozmawiał w ogóle nie z jakąś osobą. Myślę że nawet tak. Halo? nie z naszej sesji, więc ja to zdarzenie zgłoszę do Pana dziekana. i. Halo, Panie Profesorze, to ja się odzywałem i ja przepraszam bardzo, ale właśnie mi się wyciszyły głośniki, ja zostawiłem mikrofon ale, włączony. Ja jak pan tutaj jeszcze wykłady prowadzi w języku łacińskim, to no nie ma o czym gadać, panie kolego. No, no tak, ja, ale rzeczy. ja bardzo przepraszam, po prostu rozmawiałem z współlokatorem. No. No, panie kolego, no, ja nie wiem, no, trzeba się, wie pan, troszkę tutaj y, ograniczać w tych występach solo, bo pan tu, że tak powiem y, w pewnym sensie no, nas tu wszystkich steroryzował. Ja pan jakimiś treściami, o których my nie, nie bardzo byliśmy zainteresowani i tyle nam no, zawalił pan e, tutaj trochę wykładu, tak? Bardzo przepraszam jeszcze raz naprawdę, to się więcej nie pan powtórzy. Swój, e, swój ten, e, mikrofon I już mam nadzieję, że będzie pan e, konkurencyjny w stosunku do mnie. Nie, oczywiście, no? bardzo przepraszam i to się więcej nie powtórzy, panie profesorze. No bardzo przepraszam. No, zobaczymy, jak to wie pan.